Jak mądrze produkować żywność? Przede wszystkim optymalizując wszelkie działania. Musimy sobie zdać sprawę z tego, że nasze technologie są już powoli przestarzałe. Musimy zmienić w ogóle sposób podejścia do, do tego, czyli jednym słowem nie można nawozić w sposób uśredniony. Każdy metr kwadratowy pola najlepiej byłoby, gdyby był nawożony osobno i odpowiednio do potrzeb. Może się tego nie da zrobić w tej formie albo na, na razie, ale do tego powinniśmy zmierzać, więc powiedzmy sobie nie klastry czterohektarowe, ale na przykład jednohektarowe albo mniejsze, tak jak to bardzo często jest na przykład w ogrodnictwie. To samo dotyczy na przykład użytkowania wody. Wody mamy tyle, ile mamy, ale możemy ją mądrze zagospodarować na przykład przez gromadzenie w glebie, ale do tego potrzebujemy, żeby zwiększyć ilość substancji organicznej w glebie. Każdy jeden procent to jest sto sześćdziesiąt ton wody na hektarze, która nie ucieka, która jest dostępna dla, dla roślin. Mądrze to także używając dużo lepiej sprzęt mechaniczny, czyli nie mieszać głęboko gleby, nie, nie natleniać jej bardzo głęboko, bo to niszczy substancję organiczną, zaburza także życie glebowe, tylko jeżeli już, to spulchniać głęboko, a mieszać tylko zewnętrznie po wierzchu i zarządzać yy, yy, mądrzej również yy, patogenami, które się będą w tym czasie pojawiały, a z tym będziemy mieć chyba jeden z największych problemów. Mądrze to także znaczy współpracując. Przykładowo, jeżeli na przykład mamy dwóch sąsiadów, którzy robią w tym samym czasie takie same zakupy, naprawdę nie ma potrzeby wysyłania dwóch ciągników do dystrybutora po nawozy, jeżeli może to przywieźć jeden transport. Tylko trzeba się dogadać. To samo nie każdy rolnik, który ma pięćdziesiąt hektarów, musi mieć kombajn. Kombajn ma sens wtedy, jeżeli powiedzmy sobie jest tych sto pięćdziesiąt dwieście hektarów, ale trzeba się dogadać, być może warto kupować razem, warto organizować razem. To mniej kosztuje, to daje dużo lepszy efekt, to daje dużo lepsze wykorzystanie sprzętu i mniejsze obciążenia finansowe na każdą jednostkę produktu. Czy do takiej współpracy dojdzie, to ja bym bardzo chciał, natomiast y, oczywiście y, trudno jest mówić o czymś, co ma się stać jako rzecz pewna. Y, na pewno dużo łatwiej będzie gospodarować y, współpracując, y, korzystając z tych tak zwanych umiejętności miękkich, czyli komunikacji, współpracy, y, negocjacji, y, niż y, no po prostu przez walkę międzysąsiedzką. Y, to są rzeczy, które y, są bardzo bliskie dobremu robieniu biznesu. Jeżeli ktoś potrafi dobrze współpracować, zarządzi swoim biznesem i biznesem swojego gospodarstwa w sposób dużo lepszy niż ten, kto będzie walczyć. Innowacje w rolnictwie, w rolnictwie są faktem. My już my za czas, czasami już nawet nie dostrzegamy, że mamy rzeczy zupełnie nowe, które są w stosunku do tego, co byłoby lat temu pięć siedem, byłyby rewolucyjne, bo już zaczynamy się do tego przystosowywać, czy też przyzwyczajać wręcz do tego, że to jest taka codzienność i, i należy z tego korzystać. I nie upierajmy się przy starych technologiach, przejdźmy, przejdźmy na te, które są i te, które będą dopracowywane, ponieważ one będą nam umożliwiały właśnie dużo lepsze zagospodarowanie i lepsze wykorzystanie tych możliwości, które nam daje nasza gleba, nasza, nasza wiedza, nasze możliwości, dostępna energia, wszystko w granicach prawa. Da się oczywiście, jak najbardziej tak, mamy bardzo zdolnych ludzi, i młodszych, i starszych. Ja osobiście też mam do czynienia z kilkoma startupami i po prostu jestem pod pełnym wrażeniem, co naprawdę tym ludziom chodzi po głowie i to są rzeczy, które wręcz niektóre absolutnie przełomowe. Nie mamy się absolutnie czego wstydzić. Problemem jest finansowanie. Startup w warunkach polskich ma finansowanie około dziesięć razy niższe niż w warunkach amerykańskich i to jest ogromne utrudnienie, a naprawdę mamy dobrych ludzi i trzeba byłoby znaleźć wsparcie finansowe właśnie dla tych nowych technologii, dla tych innowacji, dla tych rzeczy, które nie musimy wcale importować, możemy je także opracować u siebie i eksportować na zewnątrz, bo dlaczego nie?